Czekać, nie? Już jestem przyzwyczajony do twierdz, gdzie rzucam moment po prostu.
Widziałem X V M, ale mamy pięćdziesiąt trzy procent tylko.
osiemdziesiąt sześć.
<laughs>
<laughs>
Ale ta mapa jest dziwna.
Fajne.
A ja zainstalowałem, słuchajcie, X V M-a i mapa mi działa, a nic innego nie działa tak naprawdę. To mnie akurat cieszy, ale żadnych kolorów nie mam, żadnych procentów wygrane i tak dalej.
Wiesz co, bo to się teraz w opcjach ustawia, w, w tym, na stronie X V M, a w opcjach.
Raging to ten.
Czy chcesz mieć procenty, czy nie.
Aha. Aha.
To twoje Raging ma dobrego spota?
Hmm?
To twoje ma dobrego spota, tak?
Ta!
No to weź no jedź tutaj, żeby tu wyspotować to.
Już ci mówię. Ojej, no dobra.
Dobra, gdzie lecimy?
Nie wiem, ty za dwa czołgi tutaj i resztą tutaj. On tu, jak Raging tu podjedzie ten, na spota, to on wyświeci nam tutaj tą drogę, czy oni jadą tutaj do nas.
To ewentualnie tą drogę jeszcze można spotnąć, nie? To czterdzieści dziewięć ma chyba Domin, nie?
Można tam. T czterdzieści dziewięć na przykład.
Te, te dwa czołgi gdzie miały być? Na lewo? Gdzie ty chciałeś?
No gdzieś tu, tutaj, tutaj gdzieś, no.
O! Zapora przeciwczołgowa mi zatrzymała. Nie wiem, czy spotnę.
To ja tam może z Dedem pojadę, czy co, czy gdzie jechać, bo już... No ciągle mam...
Tutaj, tutaj niech T trzy dwa podjedzie sześć dziewięć, możesz tam jest na środku. Wszystko jedno.
Sorry, Steve.
Chodź.
A, to ty jesteś faja, bo ja nie mam, wiesz, ników.
No, to, to
Dobra, jadą,
Dobra, w lewo.
zarysowałem ci ten.
na, na tamtego kapa jadą, to chodźmy tam wszyscy.
Wszy-, wszyscy w lewo. Jedynka.
Na, na tamtego kapa jadą.
Widzę, że masz nowy lakier, to nie chcę cię zarysować.
A ty jak nie masz kolorów halak, bo musisz, znaczy pewnie wiesz, no ale tam musisz to, to aktywować, może ci się po prostu staty skończyły, ten termin ci minął.
No,
Subskrypcja ci się skończyła.
Aha, nie, no to to wiem, że tam trzeba odnawiać akurat, to mam odnowione.
No to dziwne, czemu nie masz kolorów w takim razie.
Ale mi teraz też nie działają, wiesz, w tej bitwie konkretnej.
Bo
O.
może to być od takiego panelu, który zainstalowałem, że pokazuje W N osiem na bieżąco ile. I to może od tego jest, nie wiem, może to blokuje. Dobra, zobaczę to pod środek.
Nie wiem, ja, ja to też mam to, że mi pokazuje W N osiem, ale działa, nie?
Dobra, coś, coś dalej robimy konkretnie?
Wszystko. Wiesz, teoretycznie to oni mają pusznąć, nie?
Mhm.
Jezus, Isu się przebija.
Czekaj, czekaj, niech, niech, niech oni wychylają.
Może im się amunicja skończy.
Niech oni wyje-, wyjadą na nas. Czekamy. Tymi dwoma to możecie już puszczać tutaj.
Dobra.
sześć dziewięć, trzy dwa.
Cho- chodź, Halak.
Okej, to ja ładu-, ładuję dwadzieścia cztery.
Jak wiesz, us- usłyszałem osiemdziesiąt sześć procent i wyjeżdżam bokiem, jak debil, nie?
<laughs>
Oj tam, oj tam.
osiemnaście sekund u mnie
ja sobie, ja sobie
Centurion.
dead.
przeładuję też.
Dobra.
dwanaście sekund.
Spoko, spoko, ja tego centka powinienem skończyć za pięć sekund.
Dobra.
O nie, wycofał mi się. No do, o, i trzeci, i trzeci, tam.
O kurde, i trójka. Ło.
Tym isem skątuj się tak, żeby nie dostać gwiazdy.
Jak coś, to się próbuj chować za mnie.
Jedzie Is.
No właśnie to robię.
No i bardzo dobrze.
Dawaj, dawaj, na gąsce stoi. Dawaj, dawaj.
Ja ładuję. Także niech ona strzela do mnie, niech ona strzela do mnie.
Tak, tak.
Gdzie jest Isu? Tutaj, gdzie było?
No tam gdzieś stoi.
No, no, no.
Te trzy dwójką trochę agresywniej. Agresywniej, tam sześć dziewiątka, trzy
Dobra, on ładuje teraz setka. Te trzy cztery.
Trzy czwórkę, trzy czwórkę, Centuriona.
Dobra, ja ładuję.
Czwóreczkę tam próbujcie. Ładnie stoi.
Setka ładuje, można by ją wykończyć.
Ładnie.
Dawaj tą T trzy czwórkę.
Domin, w którą stronę patrzy Isu?
W moją, możesz go trafić.
Dobra, ładuję. O
E,
Chyba jednak nie.
kurde, ale dostałeś.
O, fuck,
Czekaj, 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 czekaj.
Weź przejmij, stań przede mną,
sorry.
<laughs> Chyba jednak nie.
będziesz teraz ty trochę łapał.
Przystawił się gnojek, wiesz?
Kurde, znowu bym przeładował, ale nie wiem, czy mogę teraz.
Ile jeszcze, ile,
sześć dziewiątką agresywnie tam dawaj, Hallak.
Mam
ile jeszcze ładujesz?
Do
jedną pestkę tylko.
siedem sekund.
następnej budynek.
Dobra, ja przeładowuję teraz.
Dawaj, dawaj.
Możesz przeładować, bo ja tutaj pilnuję.
Jedź, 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 jedź. Jedź, Hallak.
W ogóle ładnie, Sir Turok, że się tak
O, ostro, ostro.
Dobra, mam, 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 mam.
zachowałeś, że mnie obroniłeś własnym ciałem.
Ostro, ostro do przodu.
Ja bym wyjechał, wiesz, przecież mam sto procent.
To jedź. To jedź, jedź, to jedź, to, dobra, to jedź, Halaku, będę jechał za tobą.
Wiesz o tym, Sir Turok, że teraz mam u ciebie dług?
Na tego Isa.
U.
Wdzięczności nie żyję! Je.
Screenshoty.
Z tyłu.
Kurde.
Setka, setka, Hallak, prawo, prawo. Setka, setka, prawo. Dwa strzał.
Kurde. A ty na przeładowaniu byłeś, nie? Niestety.
Prawo.
No dobra.
I teraz Centuriona będziesz miał tutaj z przodu.
Tak, tak.
Prawo.
Nice.
Dobra, Halak, uważaj, bo is, znaczy, ten Is trzeci będzie jechał, przyjmij bułę za mnie.
Jadę na górę.
Dobra. Okej.
Ile tam jeszcze?
Jeszcze miałem dwie pestki niestety. Dobra, jadę do, dookoła niego.
Strzelił. Te trzy dwójką dawaj. Ale jakieś lagi są dziwne, kurde.
Ja mam dzisiaj w ogóle bardzo wysoki ping. Na przykład.
Nie wiem, pingu osiemdziesiąt siedemdziesiąt, a czołg mi skacze.
Ja normalnie mam, jak gram trzydzieści pięćdziesiąt, to teraz mam sto czterdzieści, nie? I już dzwoniłem, resetowałem routery, wszystko i dupa jest to samo.
Z serwerami to jest problem.
Trzeba by tam zapytać o Multiego, jak sytuacja.
Tak, tak.
No, jak coś to zawoła chyba.
O, jakiś znaczek dostałem.
Frenda może?
Za operacje taktyczne czwartej klasy.
A.
Ja zagrałem w ogóle swoją pierwszą bitwę drużynową w życiu.
To.
No powaga.
Gratulujemy.
Top damage, top X.
Przykampił.
<laughs> Ale że to wygraliśmy, jak ty z nami Turok grasz, bo przecież zawsze co ty przyjdziesz, to wszystko przegrywamy.
To zawsze jak przyjdę do A Z P, to przegrywacie.
No.
Może na dwa bulldogi?
A ktoś ma bulldogi?
Ja mam bulldoga jak coś.
No ja też. T czterdzieści dziewięć kupiłem, ale bulldoga zostawiłem, bo świetna zabawa, nie?
Super jest.
No to następną będziemy mogli polecieć na dwa bulldogi.
A masz faja tego R U, czy nie?
No mam R U, mam T pięćdziesiąt cztery L T.
Bo ten R U też rewelacyjny.
No świetny, świetny.
Ja, do... ja dopiero farmię, kurde, tą fałeczkę muszę skończyć.
Musi mnie ktoś nauczyć z koksów i jak dobrze grać T czterdzieści dziewięć. Jak na razie właśnie tak, tak przed chwilą Dominowi wchodzi mi nawet w dupę po trzysta.
A, K W dwójką, nie?
A bulldogami gracie z magazynkiem, czy nie?
Bulldogiem z magazynkiem.
Ja gram be- Ja gram bez.
D D nie stać.
<laughs> Haha.
<laughs>
Tak.
Dobra, to chyba spróbujemy jedynkę pusznąć, nie?
No, na prawą stronę, no najlepiej będzie.
Ciężkimi podlecicie? Ja polecę lightem może z Dominem.
Jo, jo.
Wtedy w lasek.
Ale gdzie?
W lasek polecimy.
Dobra.
No dobra, to ja polecę, polecimy na ten, na prawą.
Lecicie z Dominem w lasek? We dwóch?
<laughs> żeby, żeby zbierać.
Idziemy w krzaczek.
Ty
Krzaczek.
Znaczy co, będziesz się schylał?
mówisz...
Nie, nie, nie.
Ty mówisz, tu, Turok, mnie dzisiaj nie było stać na uzupełnienie amunicji w S T P, bo, <laughs> poje-, ten, bo czekałem, aż mi wróci zarabiaczka z bitwy, a nie wróciła i pojechałem i miałem chyba w sumie z dwadzieścia pięć pocisków.
To się schyla po mydło.
Już nie mów, że tyle wystrzelałeś, że się nie stać na uzupełnienie.
Nie, bez jaj, akurat nie mam teraz kredyty, powydawałem, powydawałem całe srebra, jakie miałem i muszę trochę pozarabiać.
Dobra, tutaj jest. O kurde.
Tylko?
No, nie to chciałem tutaj widzieć.
Co tutaj jedziemy do tych domków? Czy co?
Ba- bardziej, bardziej do przodu już. Tu macie czysto. Tak, to możecie już podjeżdżać. Setka jest. Raz strzeliła. Dwa. Jeden, jeden. Dwa, jeden. Trzy. Gasła.
O, spot, spot, spot.
Isu, Isu mierzy, uważa.
Od czego Holak wyrwałeś? Od pięćdziesiąt sto?
Spokojnie, ja go robię.
Tiger P.
Ferdek.
Dobra, nawalają tutaj we mnie, także jestem uziemiony.
Lowa, lowa, lowa setką daj, jak dasz radę, faja. Na przejeździe tam jedzie. Może go skontrolujesz czy coś, jedzie.
Dobra, Ferdek strzelił jakoś. Tygrys P teraz też strzelił.
Zaświecicie lowa?
No ja spróbuję.
Jak nie, dobra, to w ciemno.
A, Tiga P.
Nie wiem, czy dostał.
Dink.
Uważajcie na tą setkę tam na J jeden.
O, nice, w końcu.
I Isu.
Tylko cztery, coś dostaję.
Dobra, ładuję.
Y, tam pali się K W cztery, już nie mam naboi.
Y, będą ten, będą tutaj coś próbować. Nie wiem, czy ten lowe, czy...
Próbuję strakować wam tego lwa.
No dawaj, dawaj, jak go spróbujesz złapać, to ja go teraz skończę. Ja już podjeżdżam, wiesz?
Rykoszet znowu od tygrysa.
Dobra, dobra, dobra. Aj, zwiosłem, jak ja nie lubię tego działa.
Jest, złapałem go. W końcu. Dobra.
No akurat jak go skończyłem.
Gdzie jest K W cztery?
Patrzył się na ciebie, Isu?
Tutaj, Isu, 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 Isu. Patrzy, patrzy się w, na les, na las.
Widział cię? Aha, dobra, to zaraz skończę ich.
Dobra.
O,
Można K W
Widzi mnie K W cztery.
się, widzą, widzą.
cztery?
Widzą, widzą. K W cztery strzeliła.
Dobra, my, a, a my co, mamy podjechać z
Ma ktoś bicie?
Tak,
Ja mam
bokiem?
podjeżdżajcie, podjeżdżajcie, tylko uważajcie tutaj na setkę.
penetracji nie mam.
Zaraz ten, postaram się Isu.
Nice. Ja wyjeżdżam na dupę zaraz Isu.
Dobra, Isu jest.
Masz halak przeładowany, jak setka się pojawi w razie co?
Ym, mam przeładowane.
Ostatni pocisk mam.
No.
Dobra, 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 to ja jadę, spróbuję tą setkę wyświecić.
Ładuj, ładuj, faja, ładuj.
Albo chociaż przyjąć część pocisków.
Tylko jestem bardzo wolny, bo mi kierowca siadł, a nie mam apteczki.
Jest
Dobra, dobra,
Jest setka,
setka.
ja się...
setka jest. Uważajcie. Fokus, fokus na nią. Ja, ja ten, ja wyjeżdżam na dupę tutaj Tigerowi. W panterce. Je, jeden skończę, na pewno.
O, odbiłem się.
Ładuję.
Yy... Ja już nie zdążę nic z nim zrobić, to staranuję przynajmniej.
Um.
<laughs>
Już ci pomagam, ziutek. Jej!
E, no, znowu medal jakiś dostałem, taka piącha.
No.
O, też, też tego nie miałem. Armored Face.
Pan, Panzerfist.
Ulala. Widzę, są zalety tej posiadówki dzisiejszej.
Też tych drużynówek to praktycznie nie gram, więc...
Nie no, ładny jest ten medal, kurde.
Ale pospotowałem.
Trochę wygląda jak ten, jak ostateczne poświęcenie.
No co te...
A jak tam multi już wylosował? Bo coś mu długo idzie z tym losowaniem.
<laughs>
Może już po zawodach jest?
User left your channel.
No ja Multiemu mówiłem, że dzisiaj bym chciał jeszcze się napić piwa.
User joined your channel.
Dobra, już wylosował. Chodźcie do B.
No, no to,
Eee, zepsuł
O, dobra.
User left your channel.
to przerzucicie? Ktoś tam nas przerzucił?
To co, już, już nie gramy, tak?
No nie, ktoś
User.